Szanowni Państwo, drodzy Wałbrzyszanie, w ten piękny, słoneczny dzień zapraszam na krótki raport z przebudowy ulicy Paderewskiego, Placu Powstańców Warszawy, Staszica na Nowym Mieście. Za mną kolejny etap budowy rozpoczęty. Całość warta ponad siedem milionów złotych. Do listopada ma być zakończona. Jesteśmy w miejscu, które jest sercem Nowego Miasta. Za mną powstawać będzie za chwilę piękny skwer nowy z miejscami do parkowania, których zawsze brakuje na Nowym Mieście, a już właściwie ulica Staszica prawie jest, prawie jest skończona. Trzymamy kciuki do listopada. Obserwować pewnie to wszystko będą okoliczni mieszkańcy, których jest coraz więcej, bo na Nowym Mieście remontujemy i budujemy bardzo wiele nowych mieszkań, po sąsiedzku również, więc trzymamy kciuki, aby do końca jesieni ta część Nowego Miasta zyskała zupełnie nowy, nowy kształt, nową, nowy wygląd, a Plac Powstańców Warszawy po prostu kompletnie się, kompletnie się zmieni. Także wszystkiego dobrego, pozdrawiam.